No właśnie. Wziąłem papiery zawieźć. O. I jestem. Słyszę sobie piękną zwierzynę. O. Jest. Kaczek nie ma. No kupiłem sobie, o. Lubię ten napój. Bo kupiłem reklamówkę tą, żeby zabrać śmiecie. No, ten napój, jak napiję się tego napoju, to po prostu zabiorę.
Muszę lusterko przykleić w samochodzie wjechać.
A ty cały dzień.
Idziesz do domu, to zaniesiesz.
A, zanosz, ja pokażę, jaki to szewc jest.
Albo nie trzeba.
Ten to nie. O, zobaczcie.
Ja zaraz wytrzę to. Niech sechnie jeszcze. Ja to wezmę rozpuszczalnik i raz, dwa wyż.
No bardzo wygodny.
To mnie będzie
No 10 zł dałem dla niego, on tak skleił.
czyściutkie.
No to widzicie.
To masz. Kamerę.
Ale ty trzymaj prosto.
Dobra.
Ty fachowiec jesteś.
Dzięki. Dzięki.
Widzieliście, co on zrobił
Masz zdjęcie tylko.
z butami. Co on zrobił z butami. Zmarnował buty. Bardzo wygodne. A widzicie? Jaki Kononowicz.
O, ja to w szkole się uczyłem.
A chuj mi ta szkoła twoja interesuje. Ja 50 razy to słyszałem.
Przychodził młody. No, dziś Boże Ciało.
Właśnie.
Święto.
Nie trzeba przeklinać, jak ty przeklinasz. Trzeba być grzecznym, posłusznym dla Jezusa Chrystusa.
Ja powiedziałem Boże Ciało. Święto dzisiaj.
Dzisiaj nawet nagrywałem, pomodliłem się. Proszę połknąć tabletkę. No widzicie. No ja muszę przypominać. Ja nie lekarz, ja nie szpital.
Nie ma.
No widzieliście.
Popłynęło.
No. On tak wszystko pamięta. Szybciej teraz możesz jechać. No, zaraz jebnąć. Zaraz rozbiję się. A ciebie za mocny ten samochód.
Niech będzie na razie, kurwa.
Nie można jechać na...
A majora wieziesz. Mówię, to jak ty tak jedziesz, całe te... To po prostu weź otwórz, weź nie otwórz, zatrzym się, to ja idę na piechotę. On nie chciał całe te... To zatrzymał się, ja poszedłem. Bo ja nie miałem ochoty już z nim po prostu jechać. Ten samochód zaczyna znów wyglądać w środku tak jak Opel. Ja powiedziałem, no 100 zł, a miałem 150 dla niego dać, to nie będzie lajta już ze mną robił. Oddam mu te pieniądze i się niech odczepi ode mnie. Takim być człowiekiem to wyzywa, ty chuju, no człowieka. I wyzywa. No dobrze, dałem 100 zł, bo jeszcze robią, a ty zaczynasz wyzywać od chuji, kurwa, od innych, to...
Kurwa! Nie idzie! Nie idzie! Nie idzie! Nie idzie! Nie idzie! Nie idzie! Bo muszę leki przyjąć.
To możesz chleb, taki chleb z masłem i to dla mnie zrób herbatę. Jak możesz, tam woda od razu będzie.
Zrobię, zrobię, zrobię. Czemu nie?
A widzicie.
Zrobię, herbatę, sobie herbatę.
O. Wyobrażacie? A na stole różaniec jest. Passata sprzedać, a Opla kupić, bo trzeba dopłacić. To tak, bo jest dwa samochody?
Jeden.
No, Passata trzeba będzie sprzedać.
Jeden. No Passata sprzedam.
Dopłacić będzie trzeba.
Bo dla ciebie tylko 200 zł jestem winny. To po niedzieli ci oddam te 200 zł. A Passata trzeba oddać i dokumenty szukaj. Opla.
Będę szukać.
No będziesz szukał, telewizor oglądasz.
Zaraz wyłącz telewizor.
Nie oglądaj. Już zaczynasz robić.
Nie, nie wiem, czy to
Ja lajtów nie robię, a light.
Na razie niech będzie.
Co była rozmowa, że pół na pół. A jeszcze z tego pół na pół, to co zostanie pół na pół. O, Bóg zapłać.